Cześć! Witam Was w dzisiejszym odcinku z Minecrafta. Oczywiście robię sobie standardowo kilo i standardowo siekierę. Możecie słyszeć mruki. Boże, co się stało? Kot mi zbytnio utrudnia warunki nagrywania. Więc trzeba może widzieć, no szeregi są. Jak gra nie będzie pasować. O, poszła sobie. <laughs> Nie, wraca. No i sorry, że tu nie było przez tyle live'a. No ale, no, może. Co tu? To trzeba zrobić łopatę trzeba? Wow. O, dobra. Ach. Ach. Dobra, może praktycznie chodźmy już coś budować, jakąś naszą bazę. A wszystko się... O! Tak, tu bym się wybudował. Jest jakiś dziwny... Postawię sobie crafting. Tak, standardowo do wejścia do domu crafting. A, nic nie widzę. Kocie. Boże, ale ty się przytulak zrobiłaś. Nie, teraz kot, który się do mnie jeszcze nigdy nie chciał przytulić, właśnie teraz przychodzi się pieści. A, nic nie widzę. Widzę jej tyłek. O Boże, wykopałem się coś. Uje, a to coś. Nie mogę wyjść. No nie mogę wyjść, naprawdę. Chętnie bym wszedł do pudła. Hop. Hop. Proszę. Połóż się, no leżę, nie utrudniaj mi live'a. Ogólnie to u nas będzie taka pierwsza noc. Czy my trwamy, będzie trzeba skoczyć po zapasy.
Słuchaj, to za chwilę jak będę robić, to zjesz ziemniaki ze śmietanką i z ogórkiem?
Ta. Sorki za... Że mama weszła do... Bo, że mama weszła do pokoju, no ale będę musiał zjeść. Ale to będzie... To praktycznie... Uwaga. Raz.
No, kot się pieści. Ojoj. Robiła się dziura. No ale właśnie już widzę przyjaciela, który chętnie by mi utrudnił tutaj pracę. Właśnie się do mnie zbliża. Właśnie się do mnie zbliża pan. Owcia! Dobra. Tu będziemy wybijać nasze mopki. Oj, oj, ty jesteś tylko słodziutko. Dobra. Live nadal trwa, a my nie mamy pochodni. Dobra, idę sobie. Oj, ta owca chyba mnie lubi. A zostaw mi bransoletkę, okej? Okej, okej, okej. Dziękuję. Propose. Dobra, wezmę sobie to, stworzę. Ty masz trzy pary. No puść mnie. O, drzwi. O, drzwi. Dobra, zasadzę sobie. Nie mogę zasadzić. Hop. A drugi niech będzie tu. Wezmę czymś takim, to po prostu. Sorry, będzie miała nosek. <gasps> Owca! Chodź tu, owco. Dziękuję za wełnę. Gdzieś tu. <gasps> Świnka, pożywienie będzie. Oczywiście skoczymy do tej. Boże, świnka chciała mnie zaatakować. Dobra. Też się przyjdziemy tam, no ale... Oczywiście. Dobra. Zamkniemy drzwi. I standardowo sobie kopiemy dalej. A mój kot się bawi. To moje dom. Trzymaj, baw się. I miej z tego zabawę. Teraz skoczę postawić jeden blok. <laughs> Oj, jak słodko. Później wam. Później, czekaj, moment. Sobie to zdejmę stąd, bo już wiem. Zrobię na złość mopkom.
No dobrze. Ale i tak jak będą chciały tu wejść, to i tak się nie przedostaną. <laughs> Więc drzwi to są takie. Robimy też bunkier ostatniej szansy. Dobra, crafting. Postawimy. <laughs> Postawimy tu. O, to są zasilone takie tory. Diamentów jeszcze nie mamy. Co to jest? A co to jest? Jeszcze nie mamy żadnej zbroi, nie możemy zrobić. Robimy jedną skrzynkę i drugą skrzynkę. Teraz trzeba wyjść na łowy, że będzie trzeba znaleźć owce. Jest tam jedna owca. Świnki są. Będzie pożywienia. Ale powoli noc zapada. Muszę mieć bed. Ginę. Dobra, jeszcze jedną muszę znaleźć owcę. A robi się noc. No nie, jest owca. Nie uciekaj mi, owieczko. Ciup. Nie, jeść potrzebuję. Robi się noc. Chodź. Przez ciebie utrudniasz mi życie. O Boże. Nie zdążę. Później się wybierzemy do tej kopalni. Nie zdążę. A zdążę. Zdążę. Chodź. Bunkier ostatniej szansy. Nie, tu. Bunkier ostatniej szansy. No, bunkier ostatniej szansy. Przepraszam. O. Tej. Ja nic nie widzę. Na razie mobki się nie spełnią. Ty, moby się nie spełnią. To myślę, że nawet zaraz możemy wyruszyć. No takie. Praktycznie. Safari.
Schowam najpotrzebniejsze rzeczy. Praktycznie. I po prostu pójdę na safari. Mobkami jak się nie spełnią. Praktycznie moby mają teraz zabawę. Hop. No i co? Dobra, spełnią się, spełnią się. No ja się nie dostanę do domku. Pięknie. Ja nie chcę być na shifcie. Pełnią się. Sobie bedrooma se stworzę. Ale wszystko zostawiłem. Dobra, zamknę lepiej drzwi, bo się spełnią, widziałem. To wyruszę sobie tu. Tu. Raz, dwa, trzy. Łóżko. Mój bed. Idę spać. Dobra. O, jest dzień. Przepraszam. Nie tu chciałem. No właśnie. Idą. Idą. Idą, idą, idą. Dobra. Schodzę do jaskini. Ja nie widzę nic. No dobra. Zwiedzimy jeszcze tą jaskinię, no ale... <gasps> Pożywienie tam. Kurczak! Chodź tu! Nie uciekaj. Kurczaczku. No kurczaczku! <gasps> Tam jest pająk. Kurczaczku, ja muszę cię zjeść. Dziękuję. Kurczaczku. Zrobię sobie jeszcze pochodnie i wyruszę. Też coś zjem. Dostaję takiego głodu. Kurczę, na shifcie stoję. Dostaję takiego głodu, że ja nie wytrzymam. Dobra.
No. Dobra. Jest piecyk. Tu. Moment. A stop. Nie. Dobra, muszę stworzyć patyki. To nie stać mnie. Stać mnie tylko na jedną pochodnię. Nie, na cztery. Słupcia. Cztery pochodnie. A. Jedną mi odnowił. Idę do tej. Tu chyba nic nie będzie. Czy trzeba iść do tamtej kopalni. Wow, jak stąd wybiłem od razu rytmem. Dobra, to schodzimy tam. Chyba oszczędzać. Giniemy. Co tu robi, przepraszam, kwiatek? Naprawdę tu nigdzie nie ma. Ręka mnie już boli. Dawaj mi tą pochodnię. Dawaj ją. Dobra, zabrałam ją. Słyszę owce. A nie, słyszę wyjście już. Tam nic nie ma? Aha. No spoko.
O, ja stąd wyjdę jeszcze. Dobra, wyjdę. A gdzie mój dom? <gasps> Zielazu, zilazu, zilazu. Super, jestem bogaty. A po co mi takie bogactwo, jak i tak nie mam czym tego przepalić. Węgiel by się przydał, no ale spoko. Ale gdzie mój dom? Ogólnie. Bo nie wiem. Zgubiłem. A jedzenia. Wypadły mi dwa stejki. Nie, nie będę zabijał. Nie, nie będę zabijał. Tu jest żelazo, tam była jakaś jaskinia, to ja idę do tu. Ale nic nie ma. Tu jest stąd wyjście.
Mateusz, chodź zjesz.
Jak skończę nagrywać.
Mati, bo będzie zimno.
No dobra, później zjem. Przepraszam za to. Muszę jeść. A to tu. Może ja szukam wejścia sobie.